Lato już z nami jest. Za nami trudny okres, podczas którego wielu z nas spędziło sporo czasu pod dachem. Teraz czas wypocząć w naturalnym otoczeniu, na świeżym powietrzu, najlepiej nad wodą. Przejrzymy teraz kąpieliska na południu województwa śląskiego. Czy i gdzie można się kąpać? Zaczynamy od Kaniowa. Tutaj nad jednym ze stawów, zasilanym czystą, źródlaną wodą, czynny jest ośrodek sportów wodnych. Zapytamy wójta Bestwiny, czy kąpielisko jest w tym roku czynne.
Mamy go już otwarte, ale oczywiście z normami sanitarnymi, które musimy spełnić. Na dzień dzisiejszy jest to sto pięćdziesiąt osób, które mogą na kąpielisko wejść. Takie mamy obostrzenia. Mam nadzieję, że one będą w trakcie sezonu, że tak powiem, łagodzone. Oczywiście wszystko to będzie zależało od sytuacji w całości kraju.
Czy w czerwcu kąpielisko przyciągnęło wielu chętnych?
Z tyłu za mną widać, no, na razie cisza i pustki, no ale nie ma się co dziwić przy, przy lekkiej mrzawce i, i, i niezbyt ciepłej temperaturze, no to jednak no nie, nie skłania to do kąpieli. Natomiast weekend ten po Bożym Ciele był, był no, w jakiś tam sposób można powiedzieć obłożony mieszkańcami i gośćmi, którzy przyjechali na kąpielisko.
Teraz przenieśmy się nad Jezioro Żywieckie. Administratorzy plaż miejskich, piaszczystej i trawiastej, nie spodziewają się w tym roku zmniejszenia frekwencji. Czynne będą wypożyczalnie sprzętu wodnego. Nowością jest zwiększenie parkingu przy piaszczystej plaży miejskiej. Zaglądamy teraz nad Sołę do Węgierskiej Górki.
No, zobaczymy, jaka będzie pogoda, ale tutaj amatorów kąpieli w naszej rzece górskiej nie brakuje. Tuż za mną jest bulwar Węgierskiej Górce, bardzo chętnie uczęszczany przez tutejszych mieszkańców, ale również turystów. I zaraz tam znajduje się rzeka Soła, jest przygotowane takie dość szeroki pas pod kąpielisko. Niestety nie jest strzeżone, ale nie jest to też jakaś bardzo głęboka rzeka, więc i rodziny tutaj chętnie korzystają. Więc myślę, że jest możliwość, żeby się ochłodzić. Mam nadzieję, że lato będzie ciepłe, słoneczne i będziemy korzystać z dóbr natury.
Tradycyjnie już w naszym programie prezentujemy ujęcia archiwalne Soła w Węgierskiej Górce, rok dwa tysiące drugi. I wtedy i teraz miejscami wcale nie taka płytka rzeka. I wtedy i teraz nad Sołą możemy jeszcze bardziej zbliżyć się do natury. Tutaj niegroźny zaskroniec.
Kąpielisko przy jeziorze Łąka w Pszczynie jest czynne. Woda na razie bezpieczna, bez sinic. Podobnie Paprocany w Tychach. Woda nie została zasiedlona przez niebezpieczne dla człowieka bakterie. Można się kąpać. Soła powyżej Kobiernic jest w tym roku również czysta. Jej dzikie brzegi przyciągają amatorów wypoczynku nad wodą w mniej gwarnych warunkach. Przypominamy również o ciekawym kąpielisku na Śląsku Cieszyńskim w Zebrzydowicach. A teraz od wypoczynku przenosimy się do sztuki. Zapraszamy do Biura Wystaw Artystycznych w Bielsku Białej, gdzie można zobaczyć ciekawą wystawę oscylującą w tematach ekologii i natury.
Jesteśmy na wystawie Wybrane filmy, fotografie i obiekty Krzysztofa Maniaka z lat dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego. Jest to wystawa indywidualna, podsumowująca różnego rodzaju procesy, które toczą się poza galeriami, poza muzeami w miejscowości rodzinnej Krzysztofa, Tuchów, której odbywają się różnego rodzaju działania, różnego rodzaju mniej lub bardziej artystyczne manewry naturalne w naturze. Wystawa Krzysztofa Maniaka odnosi się też do historii sztuki, do historii sztuki ziemi, land artu czy też earth artu, bardzo konkretnego kanonu, konkretnej tradycji usytuowanej w historii sztuki dwudziestego wieku, zwłaszcza w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, ale my jednocześnie staramy się tą tradycję rozregulować. To nie jest tylko i wyłącznie twórczość oparta na wielkoskalowych modyfikacjach ziemi, kamieni, jezior. To nie jest, są tylko i wyłącznie działania w Ameryce Północnej i Europie Zachodniej, ale to jest coś stałego. My ta, tą wystawą, ale także innymi wystawami, w których bierze obecnie udział Krzysztof, jak na przykład wystawa Wiek Półcienia w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie, staramy się pokazać, że sztuka ziemi, czyli sztuka, która jest wrażliwa na zmiany, które zachodzą na naszej planecie, zmiany, które zachodzą w klimacie, za-, zmiany, które zachodzą na powierzchni ziemi i na niebie, jest także charakterystyczna dla wielu innych regionów. Jest jakąś stałą sztuki, jest czymś ciągłym i tak naprawdę artyści I artystki, i różnego rodzaju kolektywy artystyczne i nieartystyczne podejmują się refleksji na temat zmian na kuli ziemskiej już od ponad pół wieku. Tak więc na tej wystawie możemy zobaczyć szereg różnego rodzaju obserwacji, obserwacji artystycznych, które w pewnym sensie są spokrewnione z tymi obserwacjami naukowymi, eksperymentami naukowymi, ale mają bardzo osobliwy, bardzo można powiedzieć krnąbrny charakter. Ta wystawa to także eksperyment z samym raportowaniem, czy też dokumentowaniem tego, co się dzieje poza galerią, czy też poza muzeum. Mamy szereg różnego rodzaju śladów, resztek, jakichś zapisków, które odnoszą nam do tego, co dzieje się na łące, co dzieje się w lesie. I status tego, co prezentujemy tutaj na wystawie, jest dosyć niejasny. Czasami są to ślady, czasami są to fotografie, ale mamy także do czynienia na przykład ze stogami siana, które są takimi próbkami materiałów, które z kolei odnoszą nas do działań performatywnych, odbywających się z dala od publiczności, z dala od ludzkiego oka.
Na tej wystawie także pokazujemy, podobnie jak w Tarnowie, kompozycję z, z siana. W Tarnowie miało to, siano miało formę takiego audytorium, takiej bardziej przestrzeni do, do spotkań, było tak na pograniczu właśnie różnych funkcji. Przede wszystkim to siano też jest pamiątką moich działań sprzed bodajże dwóch lat, kiedy na swojej działce robiłem pierwsze w życiu sianokosy i z siana, które uzbierałem, zacząłem tworzyć rzeźby. Pierwszą taką rzeźbą był schron fotel. Była to mniej więcej góra siana tej wielkości, tylko że uformowałem ją zupełnie inaczej, ponieważ najpierw tworząc kształt takiej kopy, piramidy, wspiąłem się na nią i zacząłem wygrzebywać od środka, od góry tunel w dół, także się zagłębiałem w takim stogu coraz bardziej, coraz niżej, niżej, aż w końcu stóg cały mnie przykrył. Po czym kiedy się wydostałem z tego stogu, została taka forma owalna, taka bardziej otwarta, jak fotel, jak właśnie schron, można było w tym stogu siedzieć. Znajdujemy się przy pracy Sarna. Często w swojej aktywności artystycznej pewne prace, cykle zamykam w, na przestrzeni kalendarzowego roku. I tak było też w przypadku tego działania. Pe- pewnej zimy, to w dwa tysiące siedemnastym roku, znalazłem w lesie szkielet sarny, który był zupełnie rozparcelowany na płaszczyźnie kilkunastu metrów. Postanowiłem te kości wszystkie wyzbierać, na ile było to możliwe.
Po to, by wziąć je do domu, do pracowni i spróbować zrekonstruować ten szkielet taki, jaki zapewne był. Wziąłem, zrobi-, robiłem to za pomocą atlasu anatomicznego zwierząt, także miałem w miarę przekonanie, że ten szkielet wygląda poprawnie. A wcześniej jeszcze oczywiście te kości musiałem wygotować, co jest widoczne na tym filmie, po to, żeby oczyścić je z jakichś niepotrzebnych chrzęści, różnych bardziej biologicznych materiałów, a tym samym też wybielić. Postanowiłem jej robić różnego rodzaju portrety, przenosić ten szkielet w różne miejsca, w których prawdopodobnie ta sarna mogłaby się znaleźć, gdyby dalej żyła. Prawdopodobnie zginęła od wypadku samochodowego, bo las się znajduje niedaleko dość ruchliwej drogi. Ten cykl powstawał na początku wiosny, można powiedzieć, kiedy resztki topniejącego śniegu, choć tego śniegu i tak w tym roku już praktycznie nie było, spod tego śniegu zaczęły się wyłaniać takie lekko już gnijące, czy też takie już nadwątlone trawy, które pokrywały kopce z reguły kretów lub mrowiska. Skojarzyły mi się one z te, te, te formy z takimi humanoidalnymi, humanoidalnymi kształtami głów. Kilka dni później wziąłem na, na, w te same miejsca grzebień i zacząłem te trawy czesać, tak jak czesze się głowy. Proces ten owszem znów się okazał dość mm, żmudnym, trudnym, ponieważ tej, tej w cudzysłowie natury nie dało się okiełznać na własny mm, kształt, na własne wyobrażenia.
Cała ta wystawa y, osnuta jest wokół jednej historii, czyli też jednej tezy. Y, naturę konstruujemy. Y, całe to rozróżnienie, ta dychotomia pomiędzy tym, co naturalne, a tym, co sztuczne, co sfabrykowane, jest y, tak naprawdę, można powiedzieć, wyssana z palca. Y, Kiedy wejdziemy do lasu, szybko okaże się, że jest to las gospodarczy, mamy do czynienia z monokulturami, y, klimat na kuli ziemskiej stale się zmienia. Tak więc ta opowieść jest opowieścią o sztuczności natury.
Dużo obserwacji, dużo różnych refleksji rodzi się podczas dość częstych wędrówek po Tuchowie, okolicach, po, po terenach, które są w zasięgu w zasadzie możliwości czasowych moich. Te, te tereny pokonuję z reguły w przeciągu jednego dnia, czasem, czasem niejednokrotnie do, tych, do, do, do wybranych miejsc wracam kilkukrotnie po to, żeby zaobserwowane rzeczy, układy terenu móc poznać, a finalnie sfotografować.
Twórczość Krzysztofa Maniaka jest bardzo konsekwentna. Artysta ten od ponad dziesięciu lat pracuje w jednym miejscu i wszystkie jego prace pochodzą z bardzo konkretnego miasteczka. To jest Tuchów w powiecie tarnowskim, w województwie małopolskim. I tam właśnie na łąkach, w lasach, na różnych polach uprawnych Krzysztof dokonuje różnego rodzaju interwencji. One mają bardzo poetycki, bardzo subtelny charakter. To jest jakieś przeczołgiwanie się przez krzaki tarniny, to jest mierzenie własnym ciałem odległości pomiędzy drzewami, wydeptywanie ścieżek. Czyli mamy do czynienia z, ze sztuką, która wpisuje się w tradycję landartu, czyli sztuki ziemi, ale jednocześnie jest y, przesiąknięta taką tradycją happeningu, akcji, performance'u lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i odnosi nas to też do sztuki konceptualnej. Jest też opowieścią o fotografii. Tak naprawdę po co nam fotografia, która odnosi nas do rzeczy, które dzieją się daleko od galerii, daleko od muzeum.